Do wrogów prawdy przyłączają się ci, którzy stawiają pouczenia teologiczne pewnych denominacji powyżej Słowa Bożego wypowiedzianego przez samego Boga, Słowa, które przyszło z nieba. Oni starają się zdyskredytować pouczenia Boże, aby utrzymać swoje pouczenia teologiczne i aby jednocześnie wywyższyć się w oczach innych jako znawcy religijni. I do takich najprawdopodobniej można zaliczyć Waldemara Zelewskiego, który kłamie o misji Amightywind, o proroku, o przede wszystkim o Słowie Bożym na swojej stronie internetowej. Na przykład zarzuca on, że Proroctwo dwadzieścia sześć jest nieprawdziwe. Jednakże Proroctwo dwadzieścia sześć jest prawdziwe i dotyczy ono Karola Wojtyły. Był on duchowym przywódcą, ale i politycznym władcą państwa Watykan, monarchii, a więc będąc papieżem z funkcji religijnej, był w pozycji monarchy lub inaczej króla z funkcji państwowej. Karol Wojtyła zasiadał na wielkim tronie, często trzymał laskę i o tym mówi Proroctwo dwadzieścia sześć. Karol Wojtyła nosił korony zdobione diamentami w formie mitr wysadzanych diamentami i drogimi kamieniami. Bóg określił mitrę koroną, bo jest formą korony. Te fakty potwierdza Proroctwo dwadzieścia sześć, ale Zelewski nie przyjmuje tego do wiadomości. Dalej wiadomo jest, że Karol Wojtyła usiłował zmienić pierwsze przykazanie Boże, dodając Maryję do Trójcy i nawołując ludzi do modlitw przede wszystkim do niej. A oto potwierdzenie prawdziwości powyższego urywka Proroctwa dwadzieścia sześć. Homilia papieża z dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Meksyku. Papież ofiarował kontynent amerykański Maryi, nazwał ją Najświętszą Matką Kościoła, Matką Ameryki, Królową Pokoju, Matką Bożą, chociaż nie ma takich tytułów w Ewangelii ani w całej Biblii. Ani Chrystus, ani apostołowie nigdy nie nazywali tak Maryi i nigdy nie nazwali ją Matką Bożą i nie mówili, że ona żyje i odpowiada na modlitwy, jak Bóg to czyni. Natomiast papież Jan Paweł drugi starał się bardzo intensywnie ustanowić Maryję na równi z Trójcą Bożą, łamiąc pierwsze przykazanie Boże.
Dalej Waldemar Zelewski pisze, cytuję: Na krzyżu zostali umieszczeni z Jezusem wszyscy. Koniec cytatu. Natomiast Bóg poucza, że to Chrystus zmarł za nas, abyśmy nie musieli cierpieć ukrzyżowania. A oto co mówi list do Rzymian, rozdział piąty. Cytuję. Chrystus bowiem umarł za nas. Bóg zaś okazuje nam swoją miłość właśnie przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy jeszcze byli grzesznikami. Koniec cytatu. A w pierwszym liście do Tesaloniczan, rozdział piąty, wiersze dziewięć i dziesięć, mówi również, że Chrystus za nas umarł, a więc to oznacza, że nie jesteśmy umieszczani z Nim na krzyżu. A oto cytat z Pisma Świętego. Cytuję. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który za nas umarł. Koniec cytatu. Zelewski mówi i cytuję: Wszyscy i dzięki temu zostali uwolnieni od nadziei ciągłego zadowalania Boga. Koniec cytatu. To jest fałszywe pouczenie. Teologia Zelewskiego nie istnieje w Biblii. Apostoł Paweł mówi o innej nadziei, że chlubimy się nadzieją chwały Bożej. W liście do Rzymian, rozdział piąty pisze, cytuję: Dzięki któremu uzyskaliśmy przez wiarę dostęp do tej łaski, w której trwamy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. Koniec cytatu. Prawdziwy sługa Boży stara się ciągle zadowalać Boga, podobnie jak Chrystus starał się zadowalać Boga zawsze, a nie myśleć o uwalnianiu się od zadowalania Go. To jest okultystyczna, fałszywa Ewangelia. W Ewangelii Jana, rozdział ósmy, wiersz dwudziesty dziewiąty, nasz Pan powiedział: A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się Jemu podoba. Koniec cytatu. A apostoł Paweł nakazuje naśladować Boga. W liście do Efezjan, rozdział piąty, wiersz pierwszy mówi, cytuję: Bądźcie więc naśladowcami Boga jako dzieci umiłowane. Koniec cytatu. Uważajcie więc Państwo na fałszywych nauczycieli w internecie. Nauczycieli typu oszukańczego Waldemara Zelewskiego, który prowadzi ludzi do nieposłuszeństwa wobec naszego kochanego Stwórcy, naszego Boga Wszechmogącego, Abba JAHWEH.
Misja Ostatniej Szansy Amightywind jest proroczą, judeo-mesjańską misją zielonoświątkową, stworzoną i prowadzoną przez Boga JAHWEH, Syna Bożego JAHUSZUA Mesjasza i Ducha Świętego z hebrajskiego RUACH HaKodesz. To jest międzynarodowa apostolska misja. Bóg wzbudził proroka, jest nim apostoł Elisabeth Elijah i nazywa nowym Eliaszem, tym, o którym pisze w księdze Malachiasza, rozdział trzeci, wiersze dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery, cytuję. Oto ja poślę wam proroka Eliasza przed nadejściem dnia JAHWEH, dnia wielkiego i strasznego, i skłoni serce ojców ku synom, a serce synów ku ich ojcom, abym nie przyszedł i nie poraził ziemi przekleństwem. Koniec cytatu. Prorok Elisabeth Elijah i misja Amightywind nie są związane z żadnym kościołem lub organizacją religijną. Prorok i misja są prowadzone przez samego Boga Ojca, JAHWEH, Syna Bożego JAHUSZUA Mesjasza i Ducha Świętego RUACH HaKodesz. Misja istnieje już dwadzieścia sześć lat. Proroctwa, które daje nam Bóg Ojciec poprzez tego proroka, nadchodzą z nieba. Wiele zostało otrzymanych wobec świadków. Są one nagrywane i zamieszczane w internet bez cenzury. Obecnie jest aż sto dwadzieścia trzy proroctw tłumaczonych na blisko trzydzieści języków obcych. Nasz Bóg, JAHUSZUA Mesjasz, którego imię zostało zmienione przez greckich i polskich tłumaczy Biblii na Jezus Chrystus, był uwielbiany przez tłumy, ale również nienawidzony przez religijne organizacje, polityczne organizacje i okultystów. Podobnie jest i dzisiaj. Misja Amightywind jest uwielbiana przez wiernych na całym świecie, szczególnie przez oblubienicę JAHUSZUA HaMashiach i wspomagana przez wiernych rozpoznających Boga Ojca przemawiającego w proroctwach, ale nie przez organizacje religijne i polityczne. A oto przykład świadectwa osoby miłującej Boga. Chciałam bardzo podziękować waszej misji Amightywind, że było mi dane przeczytać tak wspaniałe proroctwa. Z radością przyjęłam mojego Pana JAHUSZUA do serca. Z każdym dniem czuję się lepiej, mając tą świadomość, że mój Pan JAHUSZUA jest moim królem.